Siemano, witajcie, z tej strony Max, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie o na tamtym wysokim drzewie, co tam go widzicie z tyłu, będziemy sobie budować bazę. Tak, będziemy budować bazę. A teraz pójdziemy po potrzebne rzeczy. Będziemy budować, to będzie drewniana baza, tam na szczycie tego drzewa i jak wczoraj byliśmy w odcinku, to, widzi, to ja tam próbowałem się wspiąć i tam jest dużo nie, niefajnych do przejścia rzeczy i pnącza po prostu są tak źle ułożone, dlatego bierzemy sobie arbuza. Pandziula nadal jest zła, ale bambusy rosną. No. Dobra. Jeszcze tego zetniemy. Sadzonka tropikalnego. O, tak to mi się przyda. Dobra, lecimy dalej. Eee, mm. J P. Cześć Aleksia. Cześć Paprotka. Dwa się nazwiemy Paprotka. Drewno, drewno. To mi się przyda, to mi się nie przyda, ale to trzeba patyki, sadzonkę, pnącza, liście. Coś jeszcze by mi się przydało? Nie. A, nasionka. Ja zapomniałem o jednej rzeczy. Ja mam nasionka, a tu mam ziemniaki. Ziemniak jeszcze nie urósł. Aha, nożyce. Nożyce, nożyce, nożyce. Gdzie ja mam nożyce, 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 bambus. Co to jest? A, samorodek żelazny, sztabka, nożyce. Idziemy jeszcze spać. Dobra, szybko, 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 szybko. I teraz szkielet. A jesteś... O, bo nie jakiegoś laga. Dobra, to jest szkielet, czyli mączka kostna i strzały. Zombie! Czego? Patrzcie, są dwa szk... No chodź tu, chodź tu.
E, oż ty. Co? On, on się ugasił. Aha. Czyli tutaj jesteś wstrętny. Oż ty. Oż ty. Jest kość. Bum. Dzięki. Dobra, dobra, dobra. Pnączy trochę. Liści też potrzebujemy. Bambusa. Sam nie wiem po co, ale weźmiemy. Liście. Drewno jeszcze będzie potrzebne. Chwilę, gdzie to jest drzewo wielkie? To jest to drzewo. Tak, to jest to. I patrzcie, jak na nie się wchodzi. Patrzcie, tędy. I tędy. Właśnie tu jest najciężej. Bo tu się nie da przeskoczyć. I patrzcie, wym, wym. No właśnie o tym mówię. Że tu się tego nie da zrobić. A tu są dalej pnącze. Dobra. Dobrze. I patrzcie teraz tu. Dżungla. Tam jest wioska. Ej, to my się osiedlamy w dżungli. Tak, będziemy mieli dżunglę po raz pierwszy. Nie wiem, czy ktoś w Minecrafcie miał jeszcze dżunglową wioskę. O tak. Teraz o tym chcę powiedzieć, że tutaj będzie właśnie... Ej, co? Właśnie liści potrzebujemy.
Mm. To tu. Aha, i tak będzie się wchodzi, no wiecie, taka jakby baza. Okej, pnącze. Dobra. To tu się będzie tak wchodziło. Teraz tak, tutaj potrzebujemy drewno. Co to? <gasps> Sadzonka. Tak, ja tego mega... Nie, więc jednak tutaj nie będzie tego. Tutaj będą liście. Ja chcę to zrobić tak fajnie na tym obwodzie. Dobra. Mm, tu, tu. Tu, tu, tu. O. Idzie tu, czyli będzie można ściąć tu, tu. Tu nie, ale tu tak, tu tak. Tu się położy i tu się położy. I teraz już nie widać. O, kolejna sadzonka. Ja, ja potrzebuję tych sadzonek. Tam coś spadło, spadło na dół. Dobra. Chwileczkę. Dobra, spadam tam. Robię to. Au. Jakbym nie miał zbroi, to mógłbym się zabić w sumie. Słońce jest jeszcze trochę wysoko. Dobra. Właśnie o tym mówiłem, że ja to ściąłem. Ej, jednak nam to ładnie wychodzi. I nikt nie zauważy, że ja tutaj mam jakąś bazę. Gdybym kogoś zaprosił. Tak, patrzcie tam. Czekajcie. Tam są arbuzy, po nie zaraz pójdziemy tam. Widzicie? Tam jest domek. <gasps> Tam też są domki. Ej, ja mam... O, ja już wiem, co zrobimy. To będzie złe, ale dla mnie to będzie dobre.
Spalimy wioskę. Tak. Tamtą wiochę spalimy. No nie wiochę, bo to nie są wiochy, tylko wioski. Ją po prostu spalimy. Gdzie am am. Dobra. Ej, patrzcie, drewno nam idealnie wystarczy. O, tu jest drewno. O. Dlaczego by to nie zrobić o tak, żeby o jedną kratkę powiększyć? I teraz te liście są potrzebne do tego. Ja chcę to zrobić taką jakby ta... To nie będzie taka tajna baza. To nie chcę, żeby to była tajna baza. Ja chcę, żeby to była taka... Takie miejsce spotkań, można tak to ująć. Choć nie, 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 nie. Ja to zrobię inaczej. Tutaj to w ogóle nie pasuje. Spadło. Chwilę. O. Dobra. O. Jest. Dobra, nie spadaj. Ja chyba sobie jeszcze trochę... Tak. Widzicie tam to drzewo? Ja sobie zetnę. A żeby nie marnować liści z po rogach, trzeba będzie właśnie tak z nim zrobić. Ej, patrzcie, to będzie taki domek na drzewie. Tak to wprost można ująć. Dobra, więc lecimy dalej. Dzisiaj na odcinku go, go na pewno nie skończę i ja go skończę już poza odcinkiem. Ale na odcinku chcę przynajmniej zobaczyć, czy to będzie dobry pomysł.
I właśnie o tak po rogach nie chcę tego. Ej, nie no, w sumie nikt się tego nie dowie, że tutaj... O dobra, robi się noc, a to znaczy jedno. A wiecie dlaczego ja... Bo ja sobie na początku myślałem, że dlaczego by tutaj nie dać drabinek. Ale wiecie co ja sobie pomyślałem, żebym e, dodał, no wiecie, ja bym po prostu kogoś chciał zaprosić do gry. No to wiecie, drabinki, coś oczywistego. Co robią drabinki? Ej, patrzcie, to jest taki krzak. Właśnie. Ej, czekajcie. Ej, ja mam trawę. Po co mi trawa? O, drewienko od razu sobie. Ej, jedno. Ups. Nie zauważyłem jednej rzeczy, że ja mam też inne drewno okoranowane. Półpłytki. Właśnie mogę sobie zrobić półpłytki, półpłytki. Półpłytki, dzięki za półpłytki. Dobra, ja idę teraz Lulu. Spać właśnie tam po to zrobiłem ten taki podest drewniany, żeby móc sobie przespać. Mam podnie, dobra, mam trzy mi wystarczą. Dobra, i teraz szybko lecę i... Nie, osadnicy, pillagerzy. O kurczaki. Teraz się kapnąłem jedną rzecz, ja chcę iść tam do wioski. A to by na, byłoby najazd, a ja nie wiem, jakby się to skończyło. Ja nie jestem zbytnio dobrze jeszcze uzbrojony, ja potrzebuję diaksy. Dobra. Lecimy. O właśnie. A masz. Oż ty. Dobra, zły omen. Oż ty. Haha. Patrzę, co ja z tym robię teraz. I dostaję więcej strzał. Widzisz, Pimpuś? Y, to znaczy Reksio? Widzisz, kto tam był? Pillagerzy. O, mam już trzy sadzonki, dobra. To ja się jednak z wami tutaj pożegnam, no i cześć!